Więc tak, coś się dzieje. Koparka mi tu pustaki przestawia, roznosi po działce. Tutaj będziemy wybierać pod wjazd, a tam, tam dokładnie gdzie jest teraz koparka, tam, tam będzie wybierane pod fundamenty. Operator dobry, namiary będą w opisie. Dzień kolejny, kończymy parter. Ta ściana gotowa, wymurowana cała. Została ostatnia warstwa, gdzie polecą nadproża. Nadproża będę robił z pustaków, ale to w krótkim takim szorcie pokażę. No i później wieniec dookoła zazbroić, zalać i lecimy z antresolą. Krótki szorcik, jak robić nadproża z pustaków Solbet albo Termobet, obojętnie. Pustaczek, rysujemy sobie kreseczki na podniesieniu, żeby się nie schylać za bardzo. Później wycinamy bożkiem, znaczy dużym boszem, nie? A później wydłubujemy i mamy gotowe nadproże. No i gotowe. Zostały tam trzy docinki albo cztery. <clears throat> Nadproże założone. Trzeba tylko umieszczać beton, włożyć jakieś druty, zalać. No i czas na wieniec. No i dobra, mamy to. Nadproże zalane. No zostały cztery docinki, ale to nie dziś, bo mi bateria padła od, od piły szablastej. Jutro, jutro tu wpadnę na chwilkę, dotnę i niech se to leży do, do poniedziałku. W poniedziałek przygotówka do wieńca. Także w tydzień paka stoi. Nawet to nabrało trochę wyglądu, trochę przestrzeni. Bez murów to wyglądało trochę małe, ale kurde, nie jest źle. Dobra, to tyle w tym tygodniu. Dzisiaj niedziela, czas regeneracji i takie krótkie ujęcie z jeziorka, które mam tutaj dosłownie pięć minut na rowerku od, od miejsca budowy. Bajka.